Witam Was dzisiaj. <clears throat> Wszedł nowy festiwal Karnawał Bogów. Oczywiście festiwale każdy z Was zna, tak jak Mighty Pets, czy po prostu z piratami i tak dalej, i tak dalej. I ten jest nowy. Oprócz tego, że ma super, super karty. Wszystkie, które są dodane, są super i te, które są stare, czyli Joff i Fortuna, również są ekstra. Ale ja już się nad nie łudzę, nie będę żadnej oferty kupował, ani nic losował, bo ostatnie losowanie nie przyniosło mi nic dobrego. No i teraz tak, część z Was już na pewno grała ten event i coś tam możecie sobie o nim wyrobić jakieś zdanie. No i teraz tak, no zasady są takie same. No musimy jak najszybciej, z jak najlepszym combo przejść przez trzy etapy, trzy fale, żeby pokonać jeden etap. No i wtedy jesteśmy nagradzani. Tak jak poprzednio, najbardziej liczy się combo. Następnie mamy wynik czasowy, no i życie. Im wyższe naszych kart na końcu, tym lepiej. No i tutaj mamy takie efekty wydarzenia Karnawału Masek. Oprócz tego, że każdy ten potwór, przeciwnik dostaje miniona, no to teraz musimy jeszcze wiedzieć, co ten minion w ogóle daje. On tam przejmuje 30% życia i ataku, daje 50% ataku właścicielowi, ale co jest najważniejsze, po wezwaniu zamaskowanego pomocnika zapewnia właścicielowi odporność na wszystkie dolegliwości statusu. Co to innego znaczy? Póki przeciwnik ma miniony, to nie obniżymy mu obrony. No i teraz tak. Jak tam widzieliście, pochwalę się, mamy tutaj naszych ludzi mamy w topce w rzadki, mamy Pyzona, gdzieś tu mamy Kocura, gdzieś tam ja też byłem przez jakiś czas, ale muszę poprawić kilka etapów. W epickim też chyba Pyzon już gdzieś tutaj szaleje, o, już jest 19, także jeśli nie wiecie, czym grać, to najlepiej się wzorować na tych, którzy już to przeszli na wysokim poziomie. Ja niestety nie mam takiego zaplecza jak oni. Mam jedną zarolę zrobioną i to na jeszcze nieprzebitą chyba na 60 poziom. No i teraz tak, chciałbym Wam pokazać jeden etap, który chcę poprawić tak dosyć mocno. To jest chyba ten etap. No ja gram takim składem akurat, no ale to nie jest skład optymalny. Lepiej mieć Gunnara w kostiumie zamiast Dylgona i gdzieś tam zamiast głupiego kolejną zarolę, zaraz zamiast Norili, które już wyszły z mody, to Zarel i kolejną zarolę. Ale oczywiście gramy, każdy gra tym, czym ma. Można grać tutaj czerwonymi. Na pewno nie opłaca się grać niebieskimi, bo niebieskie są odbijane. Spróbuję teraz zagrać jedną mapę na poprawienie swojego wyniku.
I pokażę Wam, jak ja gram, aczkolwiek no do Pyzona mi daleko do perfekcji. Brakuje mi kart, brakuje mi oddziałów i może doświadczenia festiwalowego. No ale zobaczmy, no ta plansza na przykład jest bardzo słaba. Jakieś tam combo jest 4, 4 to jest za mało, no ale co z tego, jak nie mam tutaj zielonych klocków za wiele. I już wiem, że na przykład nie ma sensu tej planszy grać, bo tutaj już nic się dobrego dla mnie nie wydarzy. Oczywiście jak komuś zależy na expie, no to jak najbardziej może sobie... Gdzieś tam miałem telefon, więc filmik będzie na dwa razy. No ale tamta plansza, którą miałem grać, i tak była kiepska, więc z niej wyszedłem. No i co? No i co? No i znowu jest taka plansza do niczego, więc znowu ją na pewno opuszczę. Chociaż combo 5. No szkoda, że tylko 5. Szkoda, szkoda, bo gdyby była tak przynajmniej z 8, to można by było liczyć na jakiś lepszy wynik. Ale dobra, dogram do końca tą planszę już, bo chcę wam coś po prostu pokazać. Jaka jest różnica, jeśli dobrze zagracie artami lub nie. Tutaj drugą falę i tak zazwyczaj się artami kończy. No i teraz tak. Patrzcie uważnie. Używam specy, a są miniony. I teraz co się dzieje? Odpierają. Jest tylko dzielenie obrażeń, ale nie mam obniżenia obrażeń. Przez to, że nie mam tego obniżenia obrażeń, no to atak. Nie pokonałem tych bossów na raz. A teraz zagram używając arty w ostatniej fali. No i wiadomo, wynik kiepski. Ale spróbujmy teraz zrobić inaczej, tak jak to nakazuję. Kurczę, no nie mogę trafić żadnej planszy fajnej, żeby to wam pokazać. O co w tym w ogóle chodzi? Chyba że będzie teraz jakieś fajne combo, ale no nie, no niestety. Dobra, jest combo 5, no ale nie mam kart naładowanych, no kurczę, to nie ma co grać. Ajajaj. No masakra, nie mam w ogóle klocków. I znowu to samo.
No dobra, no i zobaczmy, co tu się wydarzy. No i tym razem rozbiję te miniony. I popatrzcie, od razu wejdzie im obniżenie defa. I w ogóle teraz nie użyłem drugiego Norila, a i tak wygrałem. Wynik jest poprawiony, ale wiem, że da się dużo lepiej go poprawić, bo tutaj Pyzon ma chyba 58 tysięcy zrobione. Także i o to chodzi w tym festiwalu. Tak jak ja gram, na pewno da się lepiej grać, są jakieś knify, można używać już w pierwszej turze Dylgona czy Gunnara w C, naładować go maną, żeby szybciej klockami zabić całą trójkę. Ale tak jak ja gram, to i tak powinniście być w top, no może nie 1000, ale w top 10 tysięcy bez problemu. Tak samo dalej też tak samo się gra, tylko jest po prostu coraz trudniej i coraz ciężej jest znaleźć odpowiednie karty. Ja na przykład Kolena nie zdobyłem, Kiliana muszę wbić na 75 level, zanim zacznę grać, no bo teraz sobie nie za bardzo radzi. Mam nadzieję, że Wam pomogłem i powodzenia. Niedługo spotkamy się na Muszkieterach.